Pierwsza zmiana.
Od rana z VOX FM.
Z nami czadoman, który wygląda jak Freddie Mercury. No i trochę tak jak...
Tak, i tego się będziemy trzymać.
Oh yeah.
Niech to będzie. Już nie...
Może ta grzywka innego bohatera nam tutaj ten przedstawia.
Co?
Prosimy Państwa o wyregulowanie odbiorników. Zaczynamy poranne wyjście z Czadomanem.
W korku stoisz i nudzisz się, Passat obok ciebie mocno dymi się. Masz już dość, mówisz nie, nie przejmuj się, włącz VOX FM. Disco, disco, polo. Oh, disco, disco, polo, yeah. Piątek wieczór jest, weekend jest, malujesz usta, ubierasz się, wszystko jest, pora ruszać się, wchodzisz więc do klubu i słyszysz, że disco, disco, polo.
Wszyscy!
Oh, disco, disco, polo.
Jeszcze raz!
We will, we will rock you. We will. Kochani, to było szalone jak tańcząca ruda. A teraz kliknij tu.
W rytmie hitów. W rytmie hitów. VOX FM.